Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z dwiema zdrapkami All Cash i są to dwie zdrapki z tych większych. Tutaj mam tą za piętnaście euro, a tutaj mam zadyszkę. Także dwadzieścia pięć euro wkładu w dzisiejszy odcinek. No tylko dwie zdrapki, ale takie większe. Także zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Jeszcze Wam pokażę tutaj prawdopodobieństwo wygranej, więc tutaj wygrywa jeden na trzy przecinek pięćdziesiąt pięć, a w tej zdrapce za piętnaście euro wygrywa, już Wam pokazuję, jeden na dwa przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Także yy, nie wiem, czy ta nie jest nawet lepsza od tej Lucky, bo w tej Lucky jeden na trzy wygrywa, a tutaj nawet mniej niż co trzy, co trzecia, także nawet się nie spodziewałam, że, że ta zdrapka właśnie ma takie, no, takie fajne prawdopodobieństwo wygranej. Także może troszeczkę częściej warto ją kupować. Zamiast powiedzmy trzech zdrapek za pięć euro od czasu do czasu taką za piętnaście. No ale jeszcze zobaczymy, jak z wygranymi będzie. Czy dzisiaj coś wpadnie. Zaczniemy sobie od tej tańszej za dziesięć euro. I tutaj szukamy w grze numer jeden trzy razy tą samą, takiej samej kwoty. I mamy dwieście, dwieście, dziesięć tysięcy, pięćset. Tutaj mamy główną i, i pięćset. No i tutaj mamy tą grę drugą, gdzie mamy wygrywające liczby. I tak czterdzieści sześć, trzydzieści cztery, czternaście, trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt sześć. Tutaj też szukamy, szukamy sakiewki, szukamy sztabki albo pliku. Także sprawdzamy. I mamy szósteczkę, której nie ma. Nasza najniższa to czternaście, trzydzieści pięć obok, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, osiem nie ma, czterdzieści dziewięć, my mamy trzydzieści dziewięć, drugi rządek, czterdzieści jeden nie ma, pięćdziesiąt pięć obok, sześćdziesiąt trzy nie ma, trzydzieści trzy nie, trójeczki nie ma i dwadzieścia dwa nie ma. Dwa ostatnie rządki przed nami. Dziewiętnastki nie ma, dwadzieścia dziewięć mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery nie ma, dwadzieścia cztery nie, pięćdziesiąt siedem obok i czterdzieści siedem obok. Ostatni rządek, czwóreczki nie ma, sześćdziesiąt dwa, jedenaście, czterdzieści dwa, szesnaście i czterdzieści. Także tutaj niestety wygranej nie ma. Sprawdźmy sobie naszą drugą zdrapkę. No i tak, tutaj szukamy kwoty. Tu nie ma. Tu też nie ma. No i tutaj też nie ma. W tej drugiej grze szukamy trzech takich samych symboli. No tutaj nie ma. Tutaj też. O, jest szansa. No niestety nie ma wygranej. I tutaj mamy wygrywające liczby pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, sześć, czterdzieści siedem i trzydzieści cztery. Także szukamy takich liczb. Pierwszy rządek pusty. trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, czwóreczka i jedenaście. Ostatnia szansa, ostatni rząd. trzydzieści siedem nie ma. Trzynastki nie ma. pięćdziesiąt siedem obok. pięćdziesiąt sześć nie ma i uwaga, uwaga, piąteczka obok. Także niestety, no dzisiaj obie zdrapki zawiodły. No ale mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, subskrypcji oraz komentarzy. No a na dzisiaj żegnam się z Wami, życzę Wam miłego wieczorku, wysokiej wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!